Cześć, dziś pokażę Wam, jakie kształty pędzli do konturowania twarzy znajdziemy aktualnie na rynku, jaki model wybrać, który najlepiej się sprawdzi, więc jeśli szukacie takiego idealnego pędzla dla siebie, to mam nadzieję, że ten film pomoże Wam dokonać wyboru. Na ten moment mogłabym wyróżnić sześć rodzajów pędzli. Zacznę od kształtu, który pojawia się w praktycznie każdej marce, która wypuszcza pędzle, i jest to pędzel skośny. Znajdziemy go w wersji z włosiem naturalnym czy też syntetycznym. I to jest ogólnie kształt pędzla, który przeznaczony jest do różu. Natomiast uważam, że ten kształt jest na tyle uniwersalny, że równie dobrze można nim właśnie nałożyć i bronzer, i róż, jak również rozświetlacz, więc to jest taki wielozadaniowy pędzel, który się sprawdzi do takiego codziennego makijażu, kiedy chcemy użyć jak najmniej pędzli, mieć jeden taki, wiecie, wielozadaniowy, konkretny, żeby wszystko zrobić raz, dwa, trzy z rana tym jednym właśnie pędzlem. To uważam, że jest to super wybór. Zarówno w Blend It, jak i w Zoevie znajdziemy ten model pędzla zarówno w wersji z włosiem naturalnym, jak i syntetycznym. W marce Hulu znajdziemy go w wersji z włosiem syntetycznym. W Boho Beauty włoś naturalne, Ibra również naturalne, jak również M Brush też jest to włoś naturalne. I czy jest różnica między tymi modelami wielkością? Troszkę jest, w zależności właśnie od marki. Natomiast jeśli chodzi o markę Blend It czy też Zoeva, one są praktycznie takie same. Nie widzę aż tak dużej różnicy. Może Blend It jest minimalnie, to włosie jest minimalnie dłuższe. Natomiast jeśli chodzi o samą pracę na twarzy, nie ma praktycznie żadnej różnicy, więc to już zależy od tego, którą markę chcecie. Z tego co kojarzę, marka Blend It jest troszkę tańsza niż Zoeva, więc możecie właśnie sięgnąć po ten Blend It. Jeśli chodzi o pędzel z Boho Beauty, który jest w numerze sto dwanaście, on jest dość podobny do Zoevy, natomiast jest troszkę cieńszy, węższy, więc dobrze się sprawdzi u osób, które mają drobną twarz. Tak samo dobrym pędzlem do drobnych twarzy jest M Brush, jest to numer zero trzy. On jest znacznie mniejszy od, znacznie, jest troszkę mniejszy po prostu od um, Zoevy czy też Blend It. Y, troszkę krótsze to włosie, y, ale tego włosia jest troszkę więcej, jest taki bardziej zbity. Natomiast również pięknie się te produkty rozcierają. I pędzel Ibra, jego lubię najmniej z tego względu, że jest najmniej miękki, ale pokazuję Wam, że faktycznie w tej marce się znajduje, jednak ja tak nie do końca go rekomenduję kupować. Pozostałe jak najbardziej tak, bardzo je lubię. Drugi kształt, który jest również bardzo, bardzo uniwersalny, który się sprawdzi właśnie do konturowania całej twarzy, czyli nałożenie bronzera, różu i rozświetlacza. Jest to dla przykładu Zoeva sto dwadzieścia sześć, również znajdziemy taki pędzel w Blend It numer sto trzydzieści, jak również jeszcze jest marka Kawaii K osiemnaście, ale ja tego pędzla nie mam.
Mm, i M Brush dwadzieścia trzy. Jest jeszcze pędzel z Zoevy sto trzydzieści dwa, który jest mniejszy, węższy niż te poprzednie, natomiast on również bardzo dobrze się sprawdza u mnie do konturowania twarzy, chociaż nie jest do tego celu stworzony. Jeśli chodzi o ten pędzel, on jest lekko spłaszczony, troszkę grubszy niż w przypadku poprzedniego modelu skośnego, natomiast ten kształt jest faktycznie bardzo uniwersalny, dlatego że bez problemu jesteśmy w stanie sobie wykonturować twarz bronzerem, później położyć w ten sposób pędzel i nałożyć sobie róż, jak również zaaplikować rozświetlacz. Jest to jeden z moich ulubionych modeli, na których najlepiej mi się pracuje na sobie, jak również na klientkach, więc bardzo Wam rekomenduję, naprawdę świetny model pędzla. I tak naprawdę właśnie między Zoevą a Blend It nie ma praktycznie zbyt dużej różnicy. Blend It jest odrobinkę, to włosie jest odrobinkę dłuższe, ale jeśli chodzi o jakość włosia, to absolutnie nie wyczuwam zbyt dużej różnicy. No i właśnie, jeśli chodzi o ten pędzel, o którym wcześniej wspomniałam, czyli troszkę mniejszy, węższy niż te dwa poprzednie, jest to Zoeva sto trzydzieści dwa. On się super sprawdza dla osób, które mają drobniejszą twarz, więc chcą tę koncentrację bronzera mieć faktycznie w tym dobrym punkcie, żeby też tego bronzera nie nałożyć na pół policzka. Mm, zobaczcie, bardzo dobrze koncentruje ten bronzer w tym miejscu, równie dobrze można nałożyć róż, rozświetlacz tak samo. I właśnie po ten pędzel lubię sięgać w przypadku, kiedy maluję klientkę, która ma drobniejszą twarz, ponieważ wtedy mam faktycznie precyzję i to konturowanie jest takie, wiecie, idealne w punkt. Następny kształt, który znajdziemy w marce Hulu, jest to P pięćdziesiąt osiem. Jest to, tak jak w poprzednim przypadku, e, spłaszczony pędzelek, ale jest to włosie syntetyczne. E, I tutaj to włosie jest troszkę bardziej zbite. Też długość tego włosia jest troszkę krótsza niż na przykład w Zoewie sto dwadzieścia sześć. No i tak, jeśli chodzi o ten pędzel, on się równie dobrze sprawdza i do konturowania na sucho, i też na mokro. Nawet na mokro bym bardziej rekomendowała. I jeśli chodzi o niego, tutaj z kolei trzeba troszkę bardziej z nim uważać, dlatego że właśnie przez to, że to włosie jest bardziej skoncentrowane, troszkę bardziej zbite, ale też bez przesady, nie robiąc przy tym plam, to trzeba uważać właśnie z dokładaniem tego bronzera. Żeby nie nałożyć go od razu za dużo, tylko wiecie, lepiej dokładać po troszku, niż od razu nałożyć dużo i później po prostu starać się to rozetrzeć. To jest pędzel, który w szczególności bym poleciła do bronzerów, które są troszkę mniej napigmentowane, ponieważ właśnie on bardziej koncentruje ten pigment w danym miejscu, ale też bardzo łatwo rozciera te bronzery, także ja go również bardzo lubię, ale też wiem, że trzeba mieć do niego trochę lżejszą rękę, bo jeśli nałożymy zbyt dużo produktu na ten pędzel, zapomnimy strzepać czy zdjąć po prostu nadmiar o dłoń, no to mogą powstać plamy. I jeszcze bardzo ważna uwaga, o której zapomniałam wspomnieć, jeśli chodzi o kształt ten poprzedni, czyli Zoeva sto dwadzieścia sześć, ten właśnie spłaszczony, to on super się sprawdza do konturowania tutaj na czole, ponieważ tutaj bardzo łatwo jesteśmy w stanie tak na płasko wykonturować, bo w przypadku na przykład tego poprzedniego, czyli tego pierwszego, mam nadzieję, że Wam nie zamąciłam za bardzo, to z kolei tutaj bardziej konturujemy w ten sposób, czyli tym czubeczkiem. Natomiast tutaj na płasko jesteśmy w stanie zrobić to bardziej miękko, łatwiej to się wtedy rozciera. No ale to też zależy właśnie od tego, czy macie większe to czoło, czy też mniejsze. Jeśli macie większe, bardziej polecam właśnie ten, jeśli mniejsze, to ten właśnie skośny. Kolejnym kształtem pędzla jest, nazwijmy to jajeczko, dlatego że tak właśnie wygląda. Jest to Ibra sto pięć, jak również dosyć podobny do niego M Brush zero dwa. I tak, jeśli chodzi o te pędzle, jeśli chodzi o ich różnice, możecie zobaczyć, że Ibra jest troszkę bardziej mm, wyostrzona na czubku, natomiast ten czubek też nie jest zbyt ostry, dzięki czemu nie zrobimy sobie takiej, wiecie, linii ostrej mm, przy tym konturowaniu, tylko jest tak ładnie faktycznie wycieniowane. Jeśli chodzi z kolei o M Brush, on już jest tutaj na samym czubku ścięty. Więc tak naprawdę jeśli chodzi o ten model z M Brush, bardziej polecam dla osób, które mają większą twarz, dlatego że w przypadku drobniejszych, tak jak na przykład dla mnie, on jest już trochę za szeroki, przez co to konturowanie może wyjść po prostu za duże. Ym, natomiast bardzo lubię właśnie ten pędzel Ibra, ponieważ dzięki temu, że on jest troszkę bardziej tutaj, wiecie, góry, bardziej spiczasty, o właśnie, to tutaj bez problemu jestem w stanie wejść pod tę kość policzkową, a dzięki temu, że tutaj po bokach mamy takie właśnie ładne zejście, to te boki mi również konturują właśnie, trzymając na przykład pędzel w ten sposób. Tutaj na czubku mam główną koncentrację bronzera, czyli nakładam go właśnie pod tę linię, ale te boki również mi już zacierają ku górze ten bronzer. Bardzo, bardzo łatwo się właśnie tym pędzlem pracuje, bardzo lubię go używać, bardzo lubię po niego sięgać, natomiast on już nie jest aż tak uniwersalny jak na przykład te poprzednie, czyli ten skośny, czy też właśnie spłaszczony. Jego już jestem w stanie tylko używać do bronzera, bo do różu już jest tak nie bardzo, bardzo łatwo można sobie zrobić po prostu plamy tym różem. Następny kształt pędzla jest to GlamBrush T sto dwadzieścia jeden, czyli taki hmm, lekko spłaszczony, natomiast tak ostro ścięty. I nim również bez problemu jesteśmy w stanie wykonturować sobie twarz. W momencie, kiedy chcecie wyszczuplić sobie twarz i zrobić takie ostrzejsze konturowanie, to ten pędzel sprawdzi się po prostu najlepiej, bo w przypadku tych poprzednich one bardziej Wam zrobią takie miękkie konturowanie. No chyba że tym się bardziej e, skośnym bardziej tutaj nabawicie. Jednak mimo to tutaj jest to zagięcie dosyć miękkie i to też mimo wszystko fajnie tutaj tak miękko Wam e, wszystko rozproszy. Ale tak jak mówię, w przypadku tego pędzla zrobimy to troszkę ostrzej.
Mm, bardzo łatwo się rozciera, to włosie jest oczywiście naturalne z kozy i on również głównie sprawdzi się do konturowania, czyli do bronzera, aniżeli do również różu, czy też rozświetlacza. Nie jest już aż tak bardzo uniwersalny. Może do rozświetlacza jeszcze, nie no jeszcze do rozświetlacza się sprawdzi, ale do różu już bym raczej nie używała. Ostatni kształt pędzla pochodzi z marki N Y X, jest to numerek trzydzieści dziewięć, to jest włosie syntetyczne i to jest pędzelek bardzo, bardzo ciekawy, który bardzo zrobił dobre na mnie wrażenie. Jest to taki kształt typowego wachlarzyka, który możecie znaleźć do rozświetlacza, natomiast to włosie jest grubsze, jest jego więcej, ale też mimo to nie jest zbyt zbite, ale też nie jest zbyt rozproszone, zbyt miękkie. Co sprawia, że faktycznie ten bronzer spokojnie jesteśmy w stanie nałożyć na twarz i dzięki temu, że ta wielkość pędzla jest rzeczywiście dosyć spora, to praktycznie za jednym zamachem jesteśmy w stanie wykonturować sobie od razu policzek. Bo na przykład porównując do poprzedniego pędzla, tego pierwszego modelu, też takiego powiedzmy skośnego, tak? Bo tutaj też jest ten pędzel skośny, to tutaj wykonturujemy powiedzmy jedną trzecią, tak? Do jednej trzeciej um, szerokości policzka dojdziemy, natomiast w przypadku tego pędzla praktycznie pokrywamy cały policzek. Oczywiście to też zależy od kształtu twarzy i wielkości tej twarzy. Yy, pięknie rozciera bronzery, bardzo subtelnie, pięknie je rozprasza, ale też dzięki temu, że nie jest zbyt gruby, to też zrobimy sobie taką idealną linię pod tym policzkiem. Genialnie również się sprawdza do nałożenia różu i rozświetlacza, więc również jest uniwersalny, tak jak w przypadku tego pierwszego i drugiego modelu. Bardzo dobry, świetnie przemyślany pędzel, jestem pod ogromnym wrażeniem i naprawdę bardzo mi się podoba i świetnie się sprawdza. Powiem Wam, że jeśli ja miałabym wybrać tylko jeden kształt pędzla, który miałabym mieć, to byłoby mi ciężko. Myślę, że wybrałabym chyba ten kształt Zoevy sto dwadzieścia sześć, bądź taki mniejszy właśnie sto trzydzieści dwa, ale to jest ten sam model, jakby spłaszczony i ścięty po bokach, dlatego że jest bardzo uniwersalny, bo mogę nim nałożyć i bronzer, i róż, i rozświetlacz. Chociaż inne modele też bardzo lubię. Ten z, op, ten z N Y X-a na przykład jest po prostu genialny, uważam. Um, nie wiem. Ale chyba właśnie najbardziej bym się skłoniła mimo wszystko ku temu najbardziej uniwersalnemu. Jestem bardzo ciekawa, który z modeli Wy macie. Jeśli któryś właśnie z tych, które Wam pokazałam, posiadacie, używacie, koniecznie dajcie znać, jak się u Was sprawdza, a może nad którymś z nich się zastanawiacie i nie jesteście w stanie do końca stwierdzić, który wybrać, to jeszcze napiszcie mi w komentarzu, postaram się Wam pomóc. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Cześć!